W dzisiejszym odcinku trafiłem znowu mnóstwo kart urodzinowych, kończyłem FUT Champions i robiłem Pedro Neto nową ewolucję. Zapraszam do oglądania. Także odcinek rozpoczynamy od player picka osiemdziesiąt pięć plus jeden cztery. Na razie mamy osiem pięć, osiem sześć i mamy karty, nawet dwie karty urodzinowe. I weźmiemy sobie tutaj Zahę i zobaczmy, ile ten Zaha kosztuje, tylko naprawdę trzydzieści tysięcy taka karta Zahy. No myślę, że nawet z ławeczki możemy go wpuścić, bo wygląda całkiem przyjemnie. Teraz paczka pięciu piłkarzy o ocenie osiemdziesiąt dwa plus i mamy kartę urodzinową i kto to będzie? Napastnik z Polski, La Liga. Myślałem, że to może być Włodzimierz Smolarek, ale to będzie podwójny walkout Robert Lewandowski na złotej karcie. I na kogo się Robercik zamieni? Hasegawa dziewięćdziesiąt jeden. Dobry foder. Jeszcze Ewa Pajor w środku, jaka paczka. Teraz paczka gwarantowanych kart osiemdziesiąt sześć plus i nie ma karty urodzinowej, ale tragedia. I znowu Lewandowski i Ewa Pajor, no co jest? Co dzisiaj nas ciągnie do tej Polski, może Włodzimierz Smolarek dzisiaj wpadnie. Teraz otwieramy paczkę z gwarantowaną kartą urodzinową, także zobaczmy, no to niestety będzie piłkarka, więc myślę, że możemy to skipnąć. Antonia Silva, ona nic nie kosztuje. W dzisiejszym odcinku kończymy oczywiście FUT Champions, mam bilans sześć do czterech, zostało mi pięć spotkań. Robię też ewolucję Pedro Neto, który po ewolucji będzie wyglądał w ten sposób: dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, pięć na pięć, fajne playstyle, plus ten driven. Wygląda porządnie. Także tak prezentuje się ekipa pierwszego rywala, Buffon na bramce, Rodrigo Bailey, Vinicius Junior na ataku. Dużo Realu było, a ewidentnie jakiś fan, bo nawet ma herb Realu, no zobaczymy. Pani Basia, która właśnie wróciła do składu, super podanie do Palmera, ale Palmer jaki on wolny. O, Lewini teraz przeszedł, ale przesunąłem się tym Jaszynem i on... Nie wiem, mam wrażenie, że ta piłka przeleciała przez jego ręce, nie? Pedro Neto przed sytuacją, fineska, ale to była słaba fineska. Ale podanie od Ronaldo i Pedro Neto, piękne wykończenie. No co ten gościu ma z tym speed boostem i dlaczego ten speed boost dalej działa? Przecież to działało w pierwszych tygodniach gry. Pedro Neto dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, nie jest szybszy od Saliby, <laughs> niesamowita sprawa. Oj, super przyjęcie Rolą Blą i Rolą Blą. To nie, nie ma bramki, no ja pierdzielę. Nie, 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 ja naprawdę chcę to odzobaczyć, co się tutaj stało. Vinicius Junior, brawo Jaszyn. Nie, jaka się tu zrobiła luka, no i nawet się przesunąłem tym Jaszynem. Jakie ja głupie bramki tracę. Pedro Neto, Pedro Neto, ale Saliba z blokiem. Ronaldo! Trochę szczęścia tu było, ale jakie on ma bloki tych środkowych obrońców, no. Gareth Bale cztery do jednego. Przegrywamy to spotkanie niestety. W S B C pojawił się Luis Suarez, który naprawdę wygląda fantastycznie. I jest bardzo tani, bo chyba od zera kosztuje jakoś sto pięćdziesiąt tysięcy, więc raczej go sobie zrobię. Ale jak na razie paczka dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus bez karty specjalnej, ale jest informik, więc spoko. Także tak wygląda ekipa kolejnego rywala. Znowu ten Puskas na ataku, nie lubię na niego grać. Wow, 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 spokojnie, go, spokojnie gościu. Dopiero pierwsza minuta.
Wow, Pedro Neto co w tym momencie zrobił? Dlatego uwielbiam tą kartę, jest naprawdę dobry. No i znowu ten Ruud Gullit, znowu ten Ruud Gullit, no daj mi spokój z tym Gullitem. Super podanie do Rodrigo, Rodrigo do Pedro Neto, Pedro Neto jeszcze do Ronaldo, Ronaldo proszę cię strzel, to dokładnie tak. Ale wrzutka od Rodrigo i Pedro Neto, Jasin to obronił. Pani Silva schodzi z boiska, bo poprzednio Brąz dostała czerwoną kartkę, teraz ona, szybko poszło. Pedro Neto, bombito, no. Wrzutka na Ronaldo, Ronaldo z przewrotki, nie trafia w bramkę. Wow, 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 niesamowita akcja, kolego. Niesamowite podanie do Puskasa i Puskas na trzy do dwóch. No to po tej czerwonej karcie to się rozsypaliśmy całkowicie. Dawaj, ależ Palmer wjechał. Nie wierzę, że on z takiej sytuacji ma taką akcję. No ja pierdzielę, dobrze Thuram. Oj, Pedro Neto, super wypuszczenie Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo nie jest szybszy od Di Marco, ja nie mam pytań. Pedro Neto, Jaszyn. Ronaldo, dawaj, przewrotka Ronaldo, ale Jaszyn to broni. Ronaldo, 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 cztery do trzech. Pedro Neto dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, no chłopie, pokaż, że masz to dziewięćdziesiąt dziewięć pace'a. Dobrze, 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 do Ronaldo, Ronaldo, fineska, przyjmij to lepiej, baranie ty. Wybij to, wybijałem tą piłkę przecież. Cristiano, fake shot i fineska, no, Jaszyn. Nie no, Rodman taką bramę strzela. Ronaldo, Ronaldo, tak jest, fineska, mamy remis. Nie, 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 no nie tak łatwo, panowie. Przegrywamy kolejne spotkanie, tragedia. Kolejna paczka dziesięciu piłkarzy o cenie osiemdziesiąt trzy plus i po raz kolejny bez karty specjalnej mamy chociaż walkout i same duplikaty. <laughs> Także zobaczmy ekipę kolejnego rywala, Casillas na bramce, Araujo z Tachem na środku obrony i zaś ten Gullit. Nie wspominam go dobrze z poprzedniego spotkania. Nie, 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 ten Gullit nie może być prawdziwy. Jeszcze dobitka Malena, ja pierdzielę. Ronaldo! No nie, no jakim cudem on jest taki nieskuteczny, no. Ale Pedro Neto dał piłkę do Ronaldo, Ronaldo, proszę cię, strzel to, tak jest. Pedro Neto, tak jest, dwa do jednego. No ja ten Adeyemi jaki jest szybki, nie da się go normalnie powstrzymać, ale pani Brąz się udało. No dawaj Ronaldo, jesteś szybszy od tego Tacha, no nie ma szans, że on cię człowieku dogoni. Jesteś Cristiano Ronaldo, pięknie, trzy do jednego. Oj, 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 no Ronaldo, zostaw tą piłkę, ależ ty złodzieju jeden. Myślałem, że tam spalony jeszcze jakiś będzie. Przeciwnik wychodzi z tego spotkania. Kolejna paczka dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus i jak na razie żadnej karty eventowej z tej paczki nie trafiłem. I same duplikaty znowu. I jeszcze jedna, dziesięć razy osiemdziesiąt trzy i tym razem mamy informa, więc nie będę też narzekać. Soule, myślałem, że Dybala. Dwa ostatnie mecze, no wygrajmy je, chociaż dziewięć winów muszę wbić po prostu. Także tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala, jeszcze Bosley wzięty. Ciekawe, czy kolega żałuje. Super. Pedro Neto do Kurde, mogłem to dużo lepiej rozegrać, ale jeszcze Pedro Neto, kolejna próba. No strzelmy to, czy to będzie gol? Mamy bramkę. Czy to będzie rage quit, bo kolega zakolejkował pauzę dokładnie tak. Mamy mecz o dziewięć winów i musimy się postarać. No także zobaczmy ekipę rywala o dziewięć winów. Rolą Blą Salibą na środku obrony, Puskas, Vini, Salah. Nienawidzę tych kart. Jeśli to był Salah, to ty i Vini też to ty. Wow. Pani Basia wygrywa główkę z Salahem i Paul... Cole Palmer, ależ ten Casillas lata. Oj, nie wiem co zrobił w tym momencie jeden z obrońców rywala, ale będzie wrzutka do Pedro Neto i Pedro Neto, tak jest, mamy bramkę jeden do zera. Nie, no Ferenc Puskas. Nie wiem, nie umiem grać w defensywie, no nie potrafię po prostu, no. Ale Zaha dał piłę do Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, dwa do dwóch. Van Basten, proszę cię, zrób to, Van Basten. No i Rolą Blom jakimś cudem stał tam, no. Dani Olmo, Dani Olmo, co to było? Brawo. Zaha, Zaha, leć Zaha i strzel, tak jest, cztery trzy. Oj, Dani Olmo z czerwoną kartką, cóż za poświęcenie. Nie, nie, nie Diaby, nie Diaby, no ja pie... Nie trafiał w bramkę Diaby, o mój Boże. Nie, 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 nie tak łatwo. Mamy dogrywkę. Nie, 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 dobrze, Thuram. Nie, nie, Lineker, pięknie, Jaszyn. Oj nie, to będzie rzut karny, o mój Boże. Lineker, Lineker, mamy bramkę. Oj, Van Basten, Van Basten, no co? Van Basten, proszę cię, strzel coś, przyjacielu. Nie, nie, Dani Olmo, kolejna bramka. Zaha, jeszcze bramka będzie, ale to już nam nic nie da. Niestety osiem winów tylko udało się wbić w tym tygodniu, tragedia po prostu, nie mam pojęcia jakim cudem ja przegrałem te niektóre spotkania, aż mi jest wstyd. No ale co, słuchajcie, zaczynam od player picków, jeden z czterech, osiemdziesiąt cztery plus, w pierwszym oczywiście nic nie ma, w drugim tak samo, a w trzecim mamy już Informa, Kamawę i jeszcze Rice'a, spoko. Pierwsza paczka z Totfem i druga paczka z Totfem. Paczka dziesięciu piłkarzy o ocenie osiemdziesiąt trzy plus, jest to paczka wymienna, mamy kartę urodzinową, napastniczka to będzie najprawdopodobniej, a nie, to będzie Osimhen. I na podwójnym walkoucie będzie Cascarino dziewięćdziesiąt. Teraz paczka gwarantowanej karty urodzinowej to będzie piłkarka Kelly dziewięćdziesiąt dwa, nic nie kosztuje. I paczka dwudziestu piłkarzy o ocenie osiemdziesiąt dwa plus, nie ma karty specjalnej, mamy tylko Totwa. W sensie karta specjalna jest, ale nie jest to urodzinowa i same duplikaty prawie że. Jeszcze jedna paczka z gwarantowaną kartą urodzinową, to jest po raz kolejny piłkarka. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wam udało się trafić. Mam nadzieję, że wbiliście lepszy bilans ode mnie. Nie wiem, co się ze mną ostatnio dzieje, nie potrafię wyjść z tych ośmiu winów. Ronaldo miał mi pomóc, nie pomógł. <laughs> Słyszymy się w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć.